Witam. No więc jeszcze plener, musiałem się troszeczkę ogarnąć. Dobra, jedziemy. Ta cała federacja. Cóż, <laughs> w zasadzie skupiłbym się na samej krytyce, ale w takim razie nie wszyscy już wytrzymają, więc może tak na początku tylko pochwały, może pozytywy. Bardzo krótki okres czasu na zbieranie podpisów i oni się z tym wyrobili. Wyrobili się bardzo dobrze. No i w zasadzie to jest cały pozytyw tej federacji. Ja więcej już tam nic nie znajduję. Pomimo tego, że na YouTubie jest kilka kanałów, które tam cały czas promują i tam zbierają różnych zawodników, którzy tam przychodzą w tych studiach, tam różne historie opowiadają. Aczkolwiek przyznaję, że kilku <laughs> jakoś tak dziwnym trafem się wycofało z ich poparcia. Ten Stasio Kiejkut przede wszystkim, taki drugi tam Radosław, jakoś tak ucichli. Ale to jest inny temat. Zauważyłem, że chyba się szykują do przejścia właśnie w sferę rządową. Zresztą oni cały, cały czas są w tej sferze rządzących. To by było tyle. No i teraz co można powiedzieć o nich? No jakoś tak ucichli z tym euro, z Unią, z wyprowadzeniem Polski z Unii Europejskiej. Nie wiem, czy się zorientowali, <laughs> że większość Polaków aż tak głupi nie są. Bo ta Unia dzisiaj może być, jutro jej może nie być, ale dopóki jest, to ludzie pracujący zarówno w Polsce, jak i za granicą, już nie będę powtarzał tych swoich sloganów, dokładnie wiedzą, czym jest Unia Europejska. Młodzi ludzie też są świadomi, jaki tam teraz jest syf na Zachodzie, ale to nie ma związku z tym, że ludzie chcą pracować, chcą coś w życiu osiągać i ja to doceniam. Jakoś cichutko jest na temat tego wyjścia, zorientowali się, że to by stracili bardzo dużo, jeżeli stawiają na młody elektorat, bo młodzi nie są aż tak głupi. Druga rzecz, no cóż, oczyścili się, tak? Wyrzucili takie perły jak pan doktor Hubert, to była perła. I to jeszcze w taki wulgarny, taki świński sposób. Nie dając człowiekowi szansy na obronę, człowiek w zasadzie do dziś się za bardzo nie obronił, ale to nawet nie chodzi o jego obronę, bo on nie miał z czego się bronić. Ale sposób, w jaki to zrobili, no jest taki gównażerski, tak to nazwę. No i przypuszczam, że ludzie z charakterem też odeszli, <laughs> między innymi pan Marek i pan Piotr. W ogóle to by było na tyle. Tu według mnie dużo na tym stracili, bo mieli w swoich szeregach ludzi konkretnych, z charyzmą. No, to teraz mają, nie mają, to mają tam gadaczy, tak to nazwę, <laughs> zwłaszcza, że wrócę do ich programów, bo to bardzo podobny program do tych rządowych. Zresztą ostatnio stwierdzili, że jeden z tych rządowych ministrów to w zasadzie ich program reprezentuje, no to w zasadzie jesteście jednym i tym samym. To by było na tyle co do tych akcji. Teraz tam wczoraj czy przedwczoraj oglądałem program z doktorem z Torunia, oni tam mają, on tam też kandyduje. No fajny gość, w ogóle ma takie, ja w ogóle lubię go słuchać, powiem szczerze. Tak jak kiedyś lubiłem słuchać Stasia Kiekuta. Już od roku go nie słucham, nie interesuje mnie nic, co on mówi. Zwłaszcza po tej akcji jak z mieszkaniem, kiedy sobie w pewnym momencie ogłosił, że zbiera na mieszkanie, bo facet jeździ po całym świecie, najdroższe studia dla dzieci. A tu raptem zbiera na mieszkanie. Ale spryciarz jest naprawdę, tylko podziwiać go w kwestii finansowych. Wracamy tutaj do pana doktora z Torunia. Pan doktor z Torunia fajnie gada te wszystkie swoje opcje, no i w pewnym momencie słyszę, on opowiada, że napisał już 100 ustaw i kolejne ma do napisania. Wszystko jest I sam mówi, że ludzie to jest właśnie ciekawe, że on zdaje sobie, to jest tak, on sobie zdaje sprawę, że to do ludzi nie dociera, ale on te ustawy pisze. I właśnie tutaj wrócę do pana Marka. Też słyszałem, <laughs> że chyba na YouTubie ktoś tam mówił, że pan Marek też napisał tam 100 czy 200, po prostu zlecił jakiemuś studentowi, żeby ten napisał ustawy. I ten napisał tam 700 kartek czy 400 kartek, a 4 ustaw. I tam student powiedział, to panie, to dorzuć pan dwie stówki, to jeszcze panu z 5 dych ustaw napisze. No i ten student mu tam dopisał, tam mu rzucił chyba ze 200 zł czy ileś. I później on to ogłaszał, że on ma tam 150 czy 1500 ustaw. Obydwaj panowie robicie w zasadzie to samo, bo nie mówi się hop przed skokiem. To samo tutaj. Jeżeli ja porównam to do takiego czegoś jak zawodnicy, którzy, dwie drużyny, które doszły do finału i walczą w puchar. Żaden zawodnik nie dotknie pucharu, bo to przynosi tak zwanego pecha. To jest oczywiście przenośnia, ale ja też tak uważam. Jeżeli <laughs> chcesz startować do Sejmu, to się nie pisze nic. Ty masz ludziom przekazać informacje. I tutaj pan doktor ma rację, że ludzi nie obchodzą te ustawy. On sam mówi, że obchodzą, ale on będzie je pisał. Błąd. Błąd totalny, poza tym już falstart w przedbiegach. Od 89 ile mamy już tych ustaw? Setki czy tysiące? Przecież co ludzie tam, co tydzień jakiś tam gość nową ustawę wprowadza. A gdzie jesteśmy po 30 latach? No jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I ktoś idzie do wyborów i mówi, że napisał tam kilkaset ustaw i będzie je teraz wprowadzał. No. Tak powiem szczerze, że jak ja rozmawiam z wyborcami, no to takiego człowieka to dyskredytuję, bo oni mówią, to człowiek się niczym nie będzie zajmował, bo czeka, to jest ważne, żeby zmienić w tym kraju, trzeba zmienić ustawę, ale zwykły człowiek powie, to on się nie będzie zajmował nami, naszym bytem, naszą egzystencją, tylko będzie się zajmował jakimiś ustawami, chociaż te ustawy mogłyby w rzeczywistości im pomóc, ale tak to odbierają wyborcy. Ich nie interesuje, że ktoś gdzieś tam napisał gdzieś tam ustaw. To było tyle. O, pojawił się tam też pewien rolnik. To jest w ogóle ciekawe. <laughs> Oglądam zawodników, to nie wiem, 2 tygodnie temu ta konferencja też na YouTubie, bo to przecież ich nie ma w telewizji. A może to trzeba będzie coś na ten temat powiedzieć. Dobra, ale wracam do tego zawodnika. No i pojawia się nowy, ja nie wiem, bo nie wracałem do tego filmu, nieważne, on chyba 150 hektarów. I stoi rolnik i on opowiada, że on wchodzi do nich i to on będzie działał i tak, i o rolnictwie i tamto. A za nim stoi zawodnik, który mówi, że odbierze mu te dopłaty. To jest sprzeczność w ogóle <laughs> z wąsami i z muszką. On mówi, że odbierze mu i dopłaty i wyprowadzi Polskę z Unii Europejskiej, a ten stoi, który bierze kasę z Unii Europejskiej, powiada, że razem będą działali. No, kompletna sprzeczność. Ale to jeszcze nic. To jeszcze nic. Słuchajcie, ja zawsze mam prosty temat co do rolników. Ja swoimi rękami to jeszcze gnój rozrzucałem widłami. Ten człowiek, który tam sam to o tym pojęcia nie ma. Na pewno pojęcia nie ma, bo tak się wypowiadał. I on tam tłumaczy, że taki jest zatyrany, ma 150 hektarów. To ja teraz taki prosty rachunek robię zawsze w takich sytuacjach. 150 hektarów razy 100 tysięcy. Bo teraz hektar ziemi kosztuje 100 tysięcy złotych. No to facet ma 15 milionów. Czyli co? Jest milionerem. Jest milionerem, ma 15 milionów. To jeżeli on w samej ziemi ma 15 milionów, to lekko licząc w budynkach i w sprzęcie, w tych po prostu sprzętach rolniczych i tak dalej, czyli w parku maszynowym, sorry, w parku maszynowym on ma lekko drugie 150 milionów, przepraszam, 15 milionów. Ale nie, powiedzmy, że ma 5 milionów w tym sprzęcie. No to czyli to jest milioner, 20 milionów ma. Można. A, czekaj się. Później. No to skoro ma 15, <laughs> zakręciłem się, 20 milionów, tak? I on mówi, że on o 5 godzinie wstaje. On wstaje o 5 rano. Taki jest zatyrany. To mnie troszeczkę <laughs> podpuściło w tym kierunku, tak to określę. Dobra, tak to określę, ponieważ o co chodzi? Gdyby on powiedział, że jemu się obecna polityka nie podoba, ponieważ on 20 osób, nie, przyjmijmy 10, dobra, zmniejszmy do 5, na 150 hektarach. 5 osób zatrudnia, daje im pensję i odprowadza wszystkie podatki, wszystkie koszta związane z tym, prowadzeniem tej działalności gospodarczej, rolniczej. I niestety obecna polityka doprowadza do tego, że nie jest w stanie na to wszystko urobić. To ja bym go zrozumiał, ale jeżeli on mówi, że on wstaje o 5 rano, bo jest tak chciwy i chytry, ja takich znam, że w szpitalach leżą tacy zawodnicy, milionerzy. Bo on nie zapłaci, żeby mu zatrudnić człowieka. On sam tam szarpie, dyszle, walczy od świtu do nocy, bo przecież ze zwykłej chciwości. I tych gościu się pchasz do Sejmu? Po co? Przecież ty nie będziesz miał czasu. Zanim wiesz, krowy wydoisz, gnój wywalisz i jeszcze chcesz do Sejmu? Do Sejmu to powinieneś, ja życzę sobie ludzi inteligentnych, mądrych, rolników, prawdziwych rolników, którzy siedzą w papierach, którzy dbają o swoje gospodarstwa, dbają o swoich pracowników, a nie takich, którzy będą opowiadać, że on o 5 wstaje. Ja wstawałem o 3:30, prawie przez 3 lata do pracy. Za grosze. Ale nie mam do niego żalu. I żebym ja, tysiące ludzi w Polsce wstają o 3:30 i nie jęczą. A ty, milionerze, opowiadasz przed kamerami, że ty o 5 rano wstawaj. Dla mnie to możesz wstać i o 3. Tak jesteś taki chytry i sprytny. Do tego typu goście nie będę takich ludzi szanował. I może na koniec jeszcze, tu zostałem rozbity, ale na koniec jeszcze dodam, nic Federacja nie przedstawia, żadnego, ich program nic nie przedstawił, żadnego jakiegoś porywającego hasła, jakiejś takiej, żeby to porwać tłumy wyborców, jakiejś idei, coś nowego, coś, co mogłoby zainteresować kogokolwiek. I to chyba się wiąże z tym, że nie są zapraszani. To, że są dyskryminowani, to jest fakt. W mediach zarówno rządowych, jak i tych starszych braci nazistowsko-komunistycznych. Także tutaj te żale, że są niezapraszani i tak dalej. No, a co wy by mieliście? Przecież nie macie nic, nic nie stworzyliście. Nic. Ja pytam się ludzi, ludzie nic nie wiedzą, bo to te hasła, które są powtarzane, że będzie lepiej, że my teraz przejdziemy, że, no, to ludzi to nie rusza. To było na tyle tej całej federacji. No, teraz moje przewidywania jeszcze na koniec. Przypuszczam, że mogą nawet osiągnąć 3%. Jak dobrze pójdzie, zdobędą 3%. Ja obstaję jednak przy 2%, ale jak się będzie spięcie i tak dalej, chociaż wielu ludzi już jest nimi zmęczonych, wielu do siebie zrazili, nie skorzystali w ogóle z... Na kanale, jest kilka kanałów prowadzonych, prawda, dyskryminowanych na YouTubie, którzy nie skorzystali z tych, można powiedzieć, tych porad, ludzi może też doświadczonych, którzy mają zasięgi, tylko trzymają się tej swojej głupoty, szczególnie tego 447, tej bzdury, a na ten temat to jeszcze coś powiem, ale w innym filmie. I to by było na tyle, no. Tyle zdobędą. Na kogo ja będę głosował? Na Piotra i pana Marka. Czy zdobędą, czy nie, przynajmniej będę miał, jak to się mówi, będę miał czyste ręce. A z sumieniem to różnie bywa. <laughs>